Halo, halo, dzień dobry. Jeden z klientów, który zamówił u mnie szablę angielską wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć e, firmy Windlass, którą będę jeszcze pokazywał, które będę jeszcze mówił, poprosił o krótki film na temat najlepszej szabli huzarskiej. Proszę Państwa, najlepsza szabla huzarska. Proszę Państwa, więcej na temat e, broni huzarów e, i broni w drugiej połowie osiemnastego wieku w moich książkach Taktyka walki i szermierka Brygad Kawalerii Narodowej oraz, oraz drugim e-booku poświęconym temu tematowi, tematowi Taktyka walki i szermierka kawalerii europejskiej w osiemnastym wieku. Więcej na ten temat znajdziecie Państwo właśnie w moich opracowaniach, w moich książkach. Link do zakupu książek znajdziecie Państwo w tytule pod filmem. Ewentualnie, jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany zakupem kutych i hartowanych szabel, proszę do mnie pisać na polski szablotluk małpka gmail kropka com. Dobrze, proszę Państwa, najlepsza szabla huzarska. E, otóż od samego początku chciałbym Państwa przekonać, że nie ma czegoś takiego jak najlepsza broń. Najlepsza broń, najlepszy oręż, e, każda broń biała w systemie europejskich walk dawną bronią białą, szablami. Każda broń posiadała swego rodzaju swoje mocne strony i swoje ograniczenia. Proszę Państwa, tak też jest w przypadku tej słynnej szabli. Proszę Państwa, dzisiaj co prawda żyjemy w świecie lekko zdominowanym przez anglosaski przekaz i anglosaskie informacje. Otóż, proszę Państwa, anglosasi uważają, że jest to jedna z najlepszych szabel, chyba nawet najlepsza szabla z epoki napoleońskiej. Proszę Państwa, szabla wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Ta replika firmy Windlass, proszę Państwa, rzeczywiście jest wspaniałą, cudowną repliką. Przede wszystkim jest wyważona względem broni historycznej, posiada takie same parametry, jest tak samo leciutka, jest tak samo szybka, proszę Państwa, jest kuta i hartowana. Cały charakter tej broni, proszę Państwa, jest świetnie oddany względem broni historycznej. Ale proszę Państwa, nawet szabla Windlass, replika tej szabli i właśnie ta słynna historyczna szabla, na której właśnie ta replika była zbudowana, szabla posiadała też swego rodzaju ograniczenia. Proszę Państwa, przede wszystkim jest to szabla zorientowana głównie do szermierki siecznej, do zdecydowanych, silnych cięć z konia. Oczywiście też można nią było walczyć pieszo, ale tak jak mówię, ona była głównie do walki konnej. Przede wszystkim jeśli chodzi o same instrukcje szermierki, to te instrukcje mówiły wyraźnie o, że po prostu o, o tym, że no, tnie się silnymi zamachowymi cięciami głównie piechurów wroga. Natomiast jeśli chodzi o walkę konną, no to tutaj mieliśmy przede wszystkim akcje sieczne wyprowadzane po prostu samego nadgarstka, ewentualnie z przedramienia. Oczywiście ćwiczenie też tego systemu sześciu cięć. Także jak najbardziej jest to, bardzo dobrze mamy po prostu opisaną tą szermierkę, o czym wspominam w swojej książce właśnie Taktyka walki szermierka kawalerii europejskiej. Ale proszę Państwa, jeżeli się tylko zastanów-, zastanowimy, to to jest to szabla mimo wszystko, proszę Państwa, krótka. Druga sprawa, że nawet instrukcje angielskie mówiące w tamtym czasie o tym, że tą szablą też można pchać, proszę Państwa, ówcześni komentatorzy wyraźnie zaznaczali, że ta szabla w zasadzie jest pozbawiona sztychu. Druga sprawa, jest stosunkowo krótka. Także jeżeli miałbym walczyć tą szablą, to w zasadzie bym się zorientował tylko i wyłącznie na szermierkę sieczną, tylko i wyłącznie w zasadzie za pomocą cięć. Zrobienie jakiegokolwiek sztychu, proszę Państwa, bardzo duża krzywizna. W zasadzie no, szabla jest, ma, posiada bardzo mocno zaokrąglony sztych. Także proszę Państwa, w zasadzie tutaj też sztychy, no, bardzo ciężko byłoby też wykonać po prostu jakikolwiek sztych. Druga sprawa, że szable też wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć posiadały stosunkowo krótkie rękojeści. W zasadzie możemy mówić tylko i wyłącznie tutaj o chwycie jakby młotkowym, ewentualnie jakimś takim chwycie luźnego młotka. Chwyt kciukowy, proszę Państwa, proszę zauważyć, no moja dłoń się nie mieści, proszę Państwa, do chwytu kciu-, kciukowego. No można próbować zrobić tutaj jakiś chwyt kciukowy, ale generalnie ta rękojeść jest krótka. Generalnie do tego chwytu ta szabla się bardzo kiepsko nadaje. Porównując na przykład tą szablę, wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć, na przykład do szabli francuskich huzarów, która też, proszę Państwa, była na wyposażeniu polskich pułków huzarskich, to, proszę Państwa, tutaj mamy zupełnie inną, proszę Państwa, rękojeść. Przede wszystkim ta rękojeść jest dużo, dużo dłuższa, proszę Państwa. Także jakbyśmy porównali te dwie rękojeści, to, proszę Państwa, broń francuskich huzarów jest dużo, dużo dłuższa. Jeżeli porównamy na przykład właśnie szable francuskich huzarów, w którą byli uzbrojeni też nasi huzarzy w epoce napoleońskiej, to, proszę Państwa, ta głownia francuskich, ta głownia właśnie szabli francuskiej jest dużo, dużo dłuższa, proszę Państwa. Mamy też dużo bardziej wydatny sztych. Szabla oczywiście też jak najbardziej do cięcia, ale jeżeli na przykład przyszłoby nam walczyć i wykorzystać ten sztych, to, proszę Państwa, oczywiście ta szabla francuska jest dużo, dużo lepsza. Jeżeli miałbym się skupić na szermierce opartej na cięciach i opartej na sztychach. Druga sprawa, że tutaj oczywiście jak najbardziej możemy zro-, zrobić chwyt młotkowy, ciasny, możemy zrobić chwyt luźny, luźnego młotka i oczywiście mamy bardzo długą, wygodną rękojeść, że za pomocą chwytu kciukowego możemy po prostu też operować tą szablą i wyprowadzać tą szablą jakiegoś rodzaju pchnięcia. Także, e, proszę Państwa, no, y, ta szabla jest doskonała do cięć, natomiast ta szabla jest doskonała e, do szermierki siecznej, owszem, ale jest również e, zorientowana na e, szermierce opartej na sztychu. Także, proszę Państwa, e, e, no, co można powiedzieć? No przede wszystkim e, kwestia długości tej głoni, e, głowni, kwestia długości rękojeści. Także bym powiedział, że szable francuskie, proszę Państwa, szable huzarskie z tamtego okresu też były doskonałą bronią. Także mówienie, proszę Państwa, i szukanie jakiegoś wyróżnika, mówienie, że właśnie coś było najlepsze na świecie i w ogóle, proszę, proszę Państwa, naj, to tak jak mówię, każda szabla ma swoje ograniczenia, swoje wady i zalety. Jakbyśmy też na przykład właśnie tak, taką szablę angielską porównali chociażby z naszą polską kościuszkówką, proszę Państwa, bo w sensie konstrukcyjnym kościuszkówka, proszę Państwa, to też już jest szabla huzarska. Jak najbardziej sposób szlifowania głowni jest już oparty na wzorach, bym powiedział, huzarów. Samo to, że szabla ma też, posiada zamkniętą rękojeść, proszę Państwa, też to po prostu nawiązuje do broni huzarskiej. Też, proszę Państwa, szabla jest już stosunkowo dłuższa, też na wzór szabel francuskich posiada też jak najbardziej sztych. Także jak najbardziej polska kościuszkówka też w jakimś sensie jest szablą huzarską. Proszę Państwa, oczywiście nazwa polska jak najbardziej y, mówi się o kościuszkówkach czy o szablach y, brygad Kawalerii Narodowej, które posiadały, y, proszę Państwa, na przykład y, tarczki. Proszę Państwa, w sensie konstrukcyjnym to też już jest już broń osiemnastowieczna, jest to też już broń huzarów. Także, e, także te szable huzarskie w osiemnastym wieku są szalenie, proszę Państwa, popularne. Też jakbyśmy się też zastanowili chwilkę, to proszę Państwa, na przykład właśnie polska szabla wzór tysiąc sześćset, tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden i proszę Państwa, szabla francuska wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, to proszę Państwa w zasadzie mamy identyczne rękojeści, identyczne profile rękojeści do chwytów kciukowych, do chwytów młotkowych. Także proszę Państwa, polska szabla wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa była w całości wzorowana właśnie na francuskich szablach huzarów. Także w jakimś sensie to też jest, proszę Państwa, szabla huzarska. Też oczywiście szabla wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden I szabla wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć francuska też oczywiście posiadają dosyć wydatne sztychy. Tutaj co prawda mamy sztych przygrzbietowy, a tutaj mamy sztych centryczny, ale jak najbardziej no, ta broń jest po prostu zaopatrzona w sztychy. W jakimś sensie też, jeżeli byśmy porównali polską Ludwikówkę, wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery i broń francuskich huzarów, to proszę Państwa też znajdziemy tutaj podobieństwa. Tutaj jest mosiądz, tutaj jest mosiądz, tutaj mamy zamkniętą rękojeść z jednym kabłąkiem, tutaj też mamy stosunkowo duży krzyż, tutaj mamy, proszę Państwa, stosunkowo duże wąsy, tutaj mamy wąsy już stosunkowo krótsze, ale też jak najbardziej mamy bardzo wydatne sztychy i mamy, proszę Państwa, głownie już w zasadzie takie huzarskie, szlifowane właśnie też w taką jedną szeroką bruzdę, prawda? Bardzo szeroką bruzdę, stosunkowo długie pióro i oczywiście też jak najbardziej sztych. Także proszę Państwa, w jakimś sensie szabla Ludwikówka też nawiązuje w swojej tradycji do broni huzarskiej osiemnastowiecznej. Także jeżeli ktoś mi właśnie zadaje pytanie o najlepszą szablę huzarską, to proszę Państwa, szabel huzarskich w całej Europie stworzono bardzo, bardzo dużo wzorów i modelów. Każda ta szabla posiadała swego rodzaju wady, zalety. Też nie zapominajmy, że właśnie te szable huzarskie, one wszystkie wywodzą się z tradycji węgierskiej. To są szable wywodzące się z tradycji węgierskich huzarów. Proszę Państwa, te szable właśnie z takimi zamkniętymi kabłonkami powstają gdzieś mniej więcej w latach dwudziestych, trzydziestych osiemnastego wieku. Tak wyglądają właśnie szable nieregulaminowe, szable huzarów. To jeszcze tutaj mamy szable armii austriackiej, między innymi właśnie szable huzarów węgierskich. I właśnie te szable później rozchodzą się wraz z formacjami huzarów po całej Europie i powstają pierwsze regulaminowe właśnie wzory szabel. Między innymi pruska szabla wzór tysiąc siedemset dwadzieścia jeden, proszę Państwa, jedna z pierwszych regulaminowych szabel huzarskich. Między innymi na przykład austriacka szabla huzarów wzór tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć. Też, proszę Państwa, regulaminowa szabla austriackich huzarów. Między innymi francuska szabla wzór tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć czy wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, jaką tutaj mamy, to proszę Państwa też regulaminowa szabla francuskich huzarów. Ale te pierwsze szable huzarów były oczywiście, te pierwsze jakby szable były nieregulaminowe, natomiast czasem mniej więcej od połowy osiemnastego wieku wszystkie armie, które posiadały w swoich szeregach formację huzarów, czyli tej lekkiej kawalerii, tworzą już swoje właśnie regulaminowe wzory i tych wzorów było, proszę Państwa, bardzo, bardzo dużo. Dlatego jeżeli ktoś mnie pyta o szablę, najlepszą szablę huzarską, to proszę Państwa, oczywiście jest to wspaniała szabla. Wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć, angielska szabla, wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć, szabla w, nawiązująca właśnie do tradycji węgierskiej, do tradycji huzarów. Proszę Państwa, to wspaniała szabla, ale nie dajmy się, proszę Państwa, ogłupić, że jest to najlepsza szabla w dziejach, bo proszę Państwa, każda broń posiada swego rodzaju ograniczenia, swoje wady i zalety. I proszę Państwa, z czasem też ta szabla została zastąpiona przez inny model w kawalerii angielskiej i ten model przyszły, model właśnie angielski, jest już wzorowany praktycznie całkowicie na broni francuskiej i pruskiej. Taka ciekawostka z mojej strony. Także proszę Państwa, <laughs> na dziś może to wszystko. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany zakupem kutych i hartowanych replik broni białej, proszę pisać do mnie na polski szablotluk małpka gmail kropka com. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.